Serdecznie witam Was, moi kochani. Adam Miarka na kanale Żyjąc Każdym Słowem. Czy Bóg stworzył inne światy? Inne światy zamieszkałe przez inteligentne istoty? To jest temat, którym będziemy chcieli dzisiaj się zająć, bo wiemy wszyscy, że oprócz naszej Ziemi wszechświat jest zamieszkały przez istoty anielskie, które żyją w trzecim niebie u Boga i też są posłane do posługi nam, grzesznym ludziom, do pomocy w historii naszego zbawienia. Ale czy Bóg stworzył też inne nieupadłe światy zamieszkałe przez inteligentne istoty, które być może komunikują się z nami jako U F O? Abyśmy nie rozpalali nadmiernie naszej wyobraźni, będziemy chcieli rozważyć to w świetle tego, co mówi Słowo Boże. To, co myślę ważne, to zdać sobie sprawę, że celem Biblii jest przybliżenie nam Boga jako istotom grzesznym, które żyją na co dzień w separacji od bezpośredniej obecności Bożej. O tej separacji czytamy w Izajasza pięćdziesiąt dziewięć dwa. Lecz wasze winy są tym, co was odłączyło od waszego Boga, a wasze grzechy zasłoniły przed wami Jego oblicze tak, że nie słyszy. Ale przede wszystkim celem Biblii jest objawienie ludziom drogi zbawienia w Chrystusie. W Ewangelii Jana dwadzieścia trzydzieści jeden czytamy te zaś pewne wydarzenia z historii zbawienia i z pobytu Pana Jezusa na tej ziemi są spisane, abyście wierzyli, że Jezus jest Chrystusem, Synem Boga, i abyście wierząc mieli żywot w imieniu Jego. To jest nadrzędny cel Słowa Bożego. Celem Biblii nie jest zaspokajanie naszej ciekawości. Jeżeli ktoś mnie zapyta, czym zajmują się w niebie cherubowie, a czym serafowie, to powiem, że nie wiem, bo Biblia tylko wspomina, że takie istoty w niebie są. A czym się zajmują i czym różnią się od innych aniołów, już nam nie objawia. Do zbawienia nie jest nam to potrzebne. Oczywiście wiemy, że cherubowie to są te istoty, które, czy możemy wnioskować, są najbliżej Boga, ale o całych tych hierarchiach istot anielskich Słowo Boże nam nie mówi, dlatego nie powinniśmy spekulować w kwestiach, które nie są nam objawione. Co do aniołów, Biblia mówi nam jasno w Hebrajczykach jeden, trzynaście, czternaście. A do którego z aniołów powiedział kiedy: siądź po prawicy mojej, aż położę nieprzyjaciół twoich jako podnóżek stóp twoich. Czy nie są oni wszyscy służebnymi duchami posyłanymi do pełnienia służby gwoli tych, którzy mają dostąpić zbawienia? E, oczywiście służą nam nieupadli aniołowie, Te istoty anielskie, które zbuntowały się wraz z szatanem, Biblia określa jako demony i one robią wszystko, aby nas zniszczyć, abyśmy nie byli zbawieni, ale Bóg posyła swoich wiernych aniołów, aby pomóc nam w właśnie naszej drodze zbawienia. I chociaż istoty te mają kontakt z naszym grzesznym światem, pozostają nieskażone moralnie. Co ciekawe, odnośnie innych światów niż ta ziemia, Biblia mówi nam w kilku miejscach, przynajmniej możemy o tym wnioskować i przyjrzymy się tym tekstom. Hebrajczyków jedenaście trzy. Przez wiarę poznajemy, że światy, tutaj jest liczba mnoga, zostały ukształtowane słowem Boga, tak iż to, co widzialne, nie powstało ze świata zjawisk. Jest tutaj użyte greckie słowo aionas, które jest w liczbie mnogiej i Biblia Warszawska, Biblia Tysiąclecia tłumaczy to w liczbie mnogiej światy, Biblia Gdańska akurat w liczbie pojedynczej świat. Przyjrzyjmy się temu słowu aion, który jest w liczbie pojedynczej. To słowo znaczy wieczność, w liczbie mnogiej aionas znaczy światy, wszechświat, ale to słowo aion oznacza też okres czasu, również wiek. Także słowo to ma dość bogate znaczenie i jakie znaczenie ma w danym tekście zależy od kontekstu. Ale Hebrajczyków jeden dwa czytamy ciekawą myśl. Ostatnio u kresu tych dni przemówił do nas, oczywiście Bóg, przez Syna, którego ustanowił dziedziczem wszech rzeczy. Jest tu słowo, które jest tłumaczone jako wszechrzecz, czyli wszechświat, przez którego także wszechświat stworzył. I tu użyte jest również to greckie słowo aionas, które oczywiście oznacza coś więcej niż tylko nasza ziemia. Mowa jest o całym stworzonym przez Boga wszechświecie. Ale najciekawszy w tym naszym rozważaniu jest tekst pierwszego listu do Koryntian cztery dziewięć. Bo wydaje mi się, pisze apostoł Paweł, że Bóg nas, apostołów, wyznaczył jako najpośledniejszych, jakby na śmierć skazanych, gdyż staliśmy się widowiskiem dla świata i aniołów i ludzi. Tutaj użyte jest słowo teatron, które jest przetłumaczone jako widowisko. To jest słowo, od którego pochodzi oczywiście polskie słowo teatr. I apostoł Paweł stara się to tak przedstawić, że wydarzenia związane z głoszeniem Ewangelii przez apostołów, którym pierwszym powierzono tą funkcję, są jak wydarzenia rozgrywające się w teatrze, które są obserwowane przez pewną publiczność i są widowiskiem, które które jest obserwowane przez pewne trzy kategorie. Staliśmy się widowiskiem dla świata i aniołów i ludzi. O tym, że wydarzenia związane z głoszeniem Ewangelii przez apostołów są przedmiotem zainteresowania, obserwacji przez ludzi, nikt z nas nie ma wątpliwości. O tym, że są przedmiotem zainteresowania aniołów, myślę, również nie mamy wątpliwości. Czytaliśmy przed chwilą tekst, który mówił, że są duchami służebnymi aniołowie posłanymi do posługi nam, którzy mamy dostąpić zbawienia. Jest jednak trzecia tutaj kategoria, która najwyraźniej różni się od ludzi i od aniołów. I ta kategoria nazwana jest świat, ale greckie słowo, które jest tutaj użyte, to kosmo, od którego pochodzi polskie słowo kosmos, czyli wszechświat. Także tym, co dzieje się w kwestii zbawienia, są zainteresowane inteligentne istoty, ludzie, aniołowie i kosmos, czyli wszechświat, w którym najwyraźniej znajdują się inne inteligentne istoty poza ludźmi i aniołami, które przyglądają się temu, co dzieje się na tej ziemi i Bożemu planowi zbawienia. W księdze Joba w pierwszym rozdziale mamy uchylony pewien rąbek tajemnicy wydarzeń, które mają miejsce w niebie i też pewnych istot, które tam się znajdują, czy też przybywają od czasu do czasu. Czytamy, otóż od szóstego wersetu. Otóż zdarzyło się pewnego dnia, że przybyli synowie Boży, aby się stawić przed Panem, a wśród nich przybył też i szatan. I rzekł Pan do szatana, skąd przybywasz? A szatan odpowiedział Panu, mówiąc, wędrowałem po ziemi i przeszedłem ją wzdłuż i wszerz. Rzekł Pan do szatana, czy zwróciłeś uwagę na mojego sługę Joba? Bo nie ma mu równego na ziemi, mąż to nienaganny i prawy, bogobojny i stroniący od złego. Co tutaj widzimy? Mamy opisanych synów Bożych, którzy stawiają się przed Bogiem, wśród nich przybywa szatan. Najwyraźniej są to istoty, które na co dzień nie mieszkają w niebie, tylko tam okresowo przybywają. Na pytanie, skąd szatan przybywa, mówi, że z ziemi. Czyli ktoś, kto jest przedstawicielem ziemi, przybywa na zebranie synów Bożych do nieba, gdzie mieszka Bóg. Można wnioskować, że Bóg okresowo organizuje narady przedstawicieli światów, które stworzył, a przedstawicielem na tej naradzie jest pierworodny danego świata. Jako przedstawiciel ziemi powinien był być na tej naradzie Adam, ale jak wiadomo, Adam upadł I oddał władzę nad ziemią szatanowi, po czym w czasach Księgi Joba już nie żył. Nawet Jezus nazywa szatana księciem tego świata. Czytamy w Ewangelii Jana szesnaście dziesięć. O sądzie zaś, gdyż książę tego świata został osądzony. Więc nawet Pan Jezus uznaje pewną władzę szatana nad tym światem. Dlatego na naradzie pojawia się szatan, który uważa, że ma prawo tam być w miejsce Adama jako przedstawiciel ziemi. Sugeruje, że ziemia jest jego własnością i może na niej robić co chce, a jej mieszkańcy jemu służą. Kto może chodzić sobie po danym terenie wzdłuż i wszerz, wszędzie gdzie mu się podoba? Oczywiście właściciel tego terenu. Taka jest sugestia szatana, ziemia jest moja. Najwyraźniej Bóg kwestionuje po części jego prawo, pytając, skąd przybywasz, jakby dając do zrozumienia, a skąd ty się tu wziąłeś na tej naradzie synów Bożych? Nie powinieneś tutaj być. To nie jest miejsce dla ciebie. Taką sugestię możemy widzieć w tej wypowiedzi Bożej. Szatan tłumaczy, że przybył z ziemi i chodzi po niej wzdłuż i wszerz, co właśnie językiem symbolicznym znaczy, że jest właścicielem ziemi i może na niej robić, co chce. Bóg znów to kwestionuje, podając przykład Joba i sugerując, że ziemia nie jest cała twoja. Ja mam tam swojego człowieka. Cała ta dyskusja Boga i szatana o to, kto jest panem ziemi, toczy się przy obecności pozostałych synów Bożych. I tak zaczyna się cały konflikt Księgi Joba. Jeśli szatan przybywa wśród synów Bożych jako przedstawiciel z ziemi, to kim są pozostali synowie Boży na tej naradzie? Może właśnie są to pierworodni innych nieupadłych światów stworzonych przez Boga. Dla mnie nie są to aniołowie, którzy na co dzień mieszkają w niebie, gdzie mieszka Bóg. Oczywiście te istoty nigdzie w Biblii nie są przedstawione jako biorące jakiś udział w wydarzeniach związanych ze zbawieniem ludzkości. One są jakby odcięte od ziemi i historii grzechu tutaj, która się toczy. Tylko aniołowie i Bóg bezpośrednio tutaj działają na ziemi i oczywiście działa też szatan wraz ze swoimi upadłymi aniołami. W Księdze Joba trzydzieści osiem siedem czytamy: a gdy gwiazdy poranne chórem radośnie się odezwały i okrzyk wydali wszyscy synowie Boży. Kim są synowie Boży, którzy tutaj radośnie krzyczeli przy stworzeniu? Istoty zamieszkujące wszechświat przed stworzeniem ziemi są nazwane synami Bożymi. Kim są? Nie wiadomo. Wiadomo, że podziwiali i zachwycali się stworzeniem, najwyraźniej stworzeniem ziemi. Czy są to aniołowie, czy istoty zamieszkujące inne nieupadłe światy, tego nie wiemy.
Co jest też ciekawe, w stosunku do Adama jest użyte to samo greckie słowo tou, które jest w pozostałych miejscach tego tekstu z Ewangelii Łukasza, gdzie jest tłumaczone jako syn. Tutaj mamy całą genealogię Pana Jezusa. Ona jest cofnięta aż do Adama, który jest nazwany Synem Bożym, tou teo. I tutaj w różnych przekładach troszeczkę różnie to jest oddane. Biblia Tysiąclecia i Biblia Gdańska są tutaj bardziej wierne oryginałowi, mówiąc właśnie, że kolejni ci potomkowie to był syn Enosa, syna Seta, syna Adama, syna Bożego. Czy syna Enosowego, syna Setowego, syna Adamowego, syna Bożego, jak czytamy w Biblii Gdańskiej. Biblia Warszawska tutaj troszeczkę upraszcza tą sprawę syna Enosza, syna Seta, syna Adama, który był Boży. Ale w oryginale jest syna Adama, syna Bożego. Adam jest nazwany synem Bożym. Co ciekawe, synami Bożymi w Biblii są też nazwani ludzie zbawieni i zmartwychwstali. Łukasz dwadzieścia, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć czytamy: lecz ci, którzy zostają uznani za godnych dostąpienia tamtego świata i zmartwychwstania, ani się nie żenią, ani za mąż nie wychodzą, gdyż już nie mogą umrzeć, są bowiem równi aniołom, a jako uczestnicy zmartwychwstania są synami Bożymi. Idea synostwa Bożego w Biblii koncentruje się bardziej nie na pochodzeniu od kogoś, ale na podobieństwie charakteru do właśnie swojego duchowego ojca. Także tutaj ludzie również nazwani są synami Bożymi. Czy Bóg stworzył inne światy zamieszkałe przez nieupadłe, bezgrzeszne istoty, które są innymi istotami niż ludzie i aniołowie? Wierzę, że Bóg stworzył też inne światy zamieszkałe przez inteligentne istoty, które nigdy nie zgrzeszyły. Biblia nie objawia nam szczegółów, ponieważ istoty te nie są zaangażowane w Boży plan zbawienia ludzkości. Istoty te nie komunikują się z naszym grzesznym światem. Nie musimy więc uruchamiać naszej wyobraźni, że różne jakieś przypadki, które są raportowane jako U F O, to może jakieś istoty, które Bóg stworzył, które przybyły do nas z innych światów. W plan zbawienia są zaangażowani aniołowie, o których służbie i działalności Biblia mówi nam bardzo wiele. Przeanalizowaliśmy kilka tekstów, które sugerują, że takie właśnie konkluzje możemy wyciągnąć ze studium Pisma Świętego. Nie jest to jednak kwestia dogmatyczna, ale Jest to studium też po to, abyśmy nie nadinterpretowali i nie wychodzili poza pewne właśnie jasne stwierdzenia Słowa Bożego w sprawach, w których jesteśmy zainteresowani, ciekawi, ale Słowo Boże nie dostarcza nam wystarczających informacji. Bądźmy ostrożni przed spekulacjami. Wkrótce będę chciał podzielić się z Wami szokującym studium prostytutki w rodowodzie Jezusa. Jak to możliwe, że w rodowodzie świętego Jezusa znalazły się prostytutki? Zapraszam do oglądania, komentowania, polubiania, udostępniania, subskrypcji kanału Żyjąc Każdym Słowem. Szczególnie polecam Wam poniższe filmy. Niech dobry Bóg obficie Was błogosławi w Waszym rozważaniu Słowa Bożego i w Waszej ufności do Boga, w Waszej wierze, aby wzrastała w pielgrzymce, którą tutaj odbywamy na tej ziemi. Amen.